Siemaneczko, ja jestem Nadin Wins, a w tym poradniku pokażę Ci, jak zbudować potężnego paladyna pod święty ogień. Jest to bardzo prosty build i przyjazny nowym graczom w Diablo 2. Także jeżeli jesteś jednym z nich może, to ten poradnik jest idealny dla Ciebie. Dodam tylko, że nagrany jest w Diablo 2 starym, jednak wszystko, co powiem, będzie się sprawdzało w Diablo 2 Resurrected i głównie pod D2R jest on robiony. Jedziemy. Atrybuty. 44 siły w moim przypadku, w Twoim może być inaczej. Siłę układamy pod najcięższy przedmiot w naszym ekwipunku, w moim przypadku jest to tarcza. Dexterity 0, energia 0, Vitality, cała reszta. Życie w tej grze jest bardzo, bardzo ważne. Jedziemy dalej. Skille, combat skills, poświęcenie 1 punkt na dojście do zapału, 4 w zapał. A to z tego powodu, że na czwartym poziomie zapał daje nam 5 ciosów pod rząd, a to nas najbardziej interesuje. Offensive Auras i tutaj jest nasz największy damage schowany, więc aura mocy 1 punkt na dojście do Holy Fire. Holy Fire maksujemy, jest to nasz główny damage, pasywna aura, która gwarantuje nam bardzo, bardzo duży damage. Defensywne aury, święty Resist Fire, Resist Fire, odporność na ogień. Jest to synergia do Holy Fire. Za każdy jeden punkt Resist Fire dostajemy 18% więcej Fire Damage. Dlaczego nie idę w ogóle w Holy Shield, pomimo tego, że jest to dosyć potężny, defensywny spell? No dlatego, że jest defensywny. My chodźmy całkowicie w ofensywę. Wydaje mi się, że na normalu i na początku koszmaru raczej to w ofensywie jest siła. Jedziemy dalej. Itemy, słowo runiczne Tal Eth oraz Tier L na sam początek. Z runy do tego możemy wyfarmić u hrabiny, która znajduje się w Black Marshu. Jest to czwarty quest na samym początku gry, więc wystarczy, że parę razy ją zabijesz, już będziesz miał wszystkie runy. Co do baz pod itemy, no to znajdziesz je wszystkie u Charsi. Pamiętaj, że baza pod słowo runiczne musi mieć w tym przypadku dwa sokety w zbroi i dwa sokety w broni, nie więcej, nie mniej oczywiście. Ale też bardzo ważne, żeby ta baza miała podpis, nazwę itemu szarą. Tylko w takim przedmiocie możemy zrobić słowo runiczne. Także Tal Edge, szybsze bieganie i szybsze odzyskiwanie równowagi, trochę dexa, zawsze spoko, jest to potężny słowo runiczny na start. Ciężko to czymkolwiek przebić. I tutaj nasz sekret tego buildu. Tier L, słowo runiczne Steel w broni w szabli, która jest domyślnie bardzo, bardzo szybką bronią, jedną z najszybszych, więc albo w szabli, albo w sejmitarze. Gdyż one mają bardzo, bardzo szybki atak, very fast attack speed, także musimy wybrać jedną z tych broni. Dodatkowo słowo runiczne Tier L dodaje nam 25% jeszcze więcej attack speedu. Dlaczego tak nam zależy na attack speedzie? A to dlatego, że nasz damage polega tylko i bierze się tylko i wyłącznie z aury. Więc czym więcej ataków nastąpi, tym więcej razy aura się aplikuje. Więc zależy nam tylko na attack speed. Nie patrzymy na obrażenia broni jako takie, tylko na attack speed. No, zależy nam właśnie tylko na tym. Jest dlatego wybór między sejmitarem a szablą. Dodatkowo ta broń dodaje nam dwa many za każdy kill, co świetnie rekompensuje stratę many właśnie używając Zeala. Jedziemy dalej, jeżeli chodzi o tarczę. Mam dwie propozycje. Ogólnie, żeby to była tarcza, najlepiej jakby to była tarcza paladyńska. Tarcze paladyńskie mają to do siebie, że dają bardzo, bardzo potężne bonusy do rezystansów, albo attack speedu, albo damage'a, więc patrzmy na te rzeczy. Najbardziej celujmy w rezystansy, nie ma co ukrywać. Dwie opcje, albo Przysięga Starożytnych, czyli słowo runiczne Ral Ort Tal, które runy potrzebne do tego możemy znaleźć, możemy zdobyć z questa, z drugiego questa w piątym akcie, więc bardzo łatwo je zdobyć, to jest pewniaczek, nie musimy nic farmić, po prostu wiemy, że zdobędziemy te runy, robiąc drugiego questa. Jest on w piątym akcie na Frigid Highlands. Albo druga alternatywa, jeżeli mamy czterosokietową tarczę, albo też trzy, możemy dać perfect gemy, albo ogólnie jakieś najlepsze gemy, najlepsze diamondy, jakie mamy, to da nam dużo, dużo resistów. Hełm, polecam po prostu najlepsze rubiny, jakie mamy, zapakować do hełmu, więcej życia zawsze spoko. Co do amuletu, jeżeli uda się wychwycić amulet +1 do pala, skill levels zawsze spoko, ewentualnie coś do życia, coś do resów. Biżuteria tutaj też, coś do życia, coś do resów i wszystkie te rzeczy, glovesy, bootsy, belt, coś do życia, coś do resów. Dobra, zobaczmy, jak ten paladyn sprawdza się w akcji. Damage 300 do 320 z ogromnym, ogromnym attack speedem. Więc popatrzcie sobie sami. On jest po prostu pożeraczem <laughs> fal Bala. Także słuchajcie, jeżeli filmik się podobał, jeżeli uznałeś to za przydatne, to zapraszam Ciebie tutaj do lajkowania, do subskrybowania mojego kanału i przede wszystkim zapraszam na live'y na Twitch TV Nadin Wins. Ja się z Tobą żegnam i widzimy się w innych filmikach. Strzałeczka!